Raz, raz, raz! Trzymaj! Trzymaj do końca! O!
Hurra!
Hurra! Hurra! Jak było? Lepsze od bzykania?
Nie!
A mówiłaś, że po ślubie, to co?
Kurwa. A tak słyszałam!
Dobrze, dobrze. Dobra. No, sieczka.
Otworzyła!
No.
Ale u góry trochę Saigon, co?
Ale storbiło mnie.
Sztywna była podobno.
O!
Elegancko! Powiem wam,
Bzykania?
Lepsze.
Lepsze od na wysokości pracy?
Tak.